E, czemu dookoła nas jest masa trupów? Co? Co? Tam musiałem kooperować. To nieważne. Co? Żartujesz sobie? Co, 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 co? Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i tam w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. Dzisiaj gramy w bardzo fajnego moda, który nazywa się Castle Crashers Boss Rush Revived. Mam nadzieję, że ten modzik oczywiście wam się spodoba, ponieważ z tego co kojarzę jest to mod z jakiejś gry. Niestety nie grałem nigdy w tą grę. Jest to chyba właśnie gra, która nawet nazywa się Castle Crashers. Nie jestem pewny, czy tak się nazywa, jeżeli nie, to z góry mi wybaczcie. Jedna od razu uwaga na samym starcie, w ogóle thanks for playing, dziękujemy za granie. Jedna uwaga na starcie, mamy tutaj achievementy i w ogóle mamy skiny w tej grze, więc pomyślałem sobie, że może sobie jakiegoś skina wybierzemy. Nie mam pojęcia, czemu znowu mi się odpaliła defaultowa muzyka w tle razem z tą z moda. Ale dobra, mamy ogólnie do wyboru jakby e, cztery skiny właśnie z tej gry, więc możemy sobie wybrać jakiegoś. No żeby wiadomo, że jak gramy w moda, no to chyba wybra- wypadłoby wybrać to jakiegoś skina. E, więc ja sobie wybiorę, pozwolicie, takiego fajnego niebieskiego. Wybiorę sobie niebieskiego rycerzyka boyfrienda. E, no i co? I bez dłuższego przedłużania od razu lecimy do moda, wybieramy boss rusha. E, jedna informacja od razu na samym starcie, niestety nie mogę wybrać sobie poziomu trudności przechodząc tego moda, e, więc może być, że pierwsza piosenka na przykład jak widziałem jest na normalu, więc nie byłem w stanie znaleźć sposobu na zmienienie tego na harda, więc musicie mi wybaczyć. Jeżeli będzie możliwość potem ustawienia tego na trudniejszy tryb, to po, sobie, to po prostu ustawię na jakiegoś harda i tak dalej i przejdziemy to jeszcze raz. Ale w dzisiejszym odcinku chcę przejść całą tutaj grę, mam nadzieję. No i ogólnie jak sami widzicie, mamy tutaj ziomeczka, który już kiedyś był wypuszczony w wersji demo, prawdopodobnie właśnie od tego moda. Ale jego piosenka jest naprawdę fajna, ponieważ przechodziłem go już kiedyś, więc akurat on nie jest dla mnie czymś nowym. Ale za to jego piosenka jest naprawdę świetna. Bashing Drums, tak się nazywa ta jego piosenka tutaj. Więc oczywiście każdemu polecam sobie tego moda też pobrać i oczywiście zagrać. Jeżeli oczywiście graliście w tą grę, to prawdopodobnie możecie kojarzyć te postacie. No ja niestety nie jestem w jakikolwiek sposób tutaj powiązany z tą grą, więc no nie kojarzę nikogo stąd. Ale prawdopodobnie osoby, które grały w tą grę, będą miały jeszcze lepszy ubaw grając sobie tutaj przeciwko tym postaciom. Przynajmniej ktoś, kto mi kiedyś z widzów mówił, jak robiłem streamka, jak przechodziłem demo tego ziomeczka tutaj, to mówił, że to był podobno jakiś boss z jakiegoś poziomu z tej gry. Więc tylko wiem, że ten tutaj koleżka to jest jakiś boss.
Nie mam pojęcia co i jak z nim jest, ale, ale jeżeli chodzi o samą piosenkę i tak dalej, to jest po prostu świetna. Więc ja lecę na całego. No i oczywiście przypominam, zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, jeżeli pierwszy raz tutaj jesteś. E, ponieważ chciałbym, żeby mój kanał jak najbardziej oczywiście urósł. A że y, oczywiście ja tutaj jestem początkującym graczem F N F-a, przynajmniej na YouTubie, e, to mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Ponieważ oczywiście mam tu jeszcze masę modów do nagrania, e, a już mam w zapasie kilka przygotowanych, które muszę dla was wrzucić, więc mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej i będziecie chętnie tutaj oglądali i oczywiście też grali, bo oczywiście ja was zachęcam do gry. Ale żeby nie było, to też nie będę tak cały czas gadał. Kurde, jaka ta muza jest dobra. Nie wiem dlaczego, ale strasznie mi się podobał to. Ten cały ten beat tej muzy. Jakiś taki typowo, nie wiem, jakoś tak R P G-owo mi zajechał, taki miałem R P G i tak dalej. O, i od razu kolejna piosenka. W ogóle z tego co mi się wydaje, to w tym modzie chyba z tego co się domyślam nie ma żadnej fabuły. Więc po prostu mamy tutaj same piosenki, na to wychodzi. Ale z drugiej strony nawet lepiej, bo przynajmniej nie musicie słuchać mojego okropnego tłumaczenia. Okej. To już dla mnie coś nowego. Tego ziomeczka pierwszy raz widzę. To chyba jakiś golem, czy coś takiego. Ale wygląda na bardzo smutnego. Zobaczcie. Co to jest? Eee... Dopiero teraz zdałem sobie sprawę z tego, że ziomuś trzyma jakby trumnę w swoich łapkach i w tej trumnie jakby jest czyjeś ciało i nie wiem co to jest. To chyba jest trumna albo coś innego. Nie mam bladego pojęcia. Tamtego Barbariana, którego przechodziliśmy przed chwilą, to właśnie kojarzyłem, ale tutaj dalej już nie mam bladego pojęcia co będzie. I tego, tej koleżkę też widzę pierwszy raz. Ja go chyba kiedyś gdzieś widziałem, ale tego moda nigdy nie przechodziłem jakby. Bo chyba był kiedyś też w wersji demo właśnie ten ziomuś. Gdzieś tam mi się na YouTubie przynajmniej miniaturka z tym kole-, koleżką, e, pojawiła. Niestety nie oglądałem ani nie grałem w tamtego de-, e, demo moda, jeżeli w ogóle był to demo mode. Czy to może był jakiś teaser? Nie wiem. Ale z drugiej strony cieszę się, że sobie nie spoilerowałem.
Podoba mi się w ogóle fakt, że tak dużo tej strzałek jest do klikania. Co prawda jego piosenka nie urzeka mnie tak aż bardzo jak tego Barbariana sprzed chwili. Ale za to prędkość strzałek mi to wynagradza. Nie wiem, czy dobrze sobie widzę, ale po prawej naszej stronie od nas jest chyba wielka jakaś brudna skarpeta. Dokładnie, jest wielka brudna skarpeta. Nie mam pojęcia, co aktualnie się tutaj dzieje. Pierwszy raz przechodzę tego moda i nie mam pojęcia nawet, w jakim ja świecie aktualnie jestem. Ale za to wiem, że jestem niebieskim boyfriendem rycerzem. Za to zachęcam was też w komentarzach do napisania, jaki jest was na przykład ulubiony mod z Friday Night Funkin', którego ograliście dotychczas. Możecie nawet wymienić kilka, jeżeli oczywiście nie możecie wybrać tego jednego konkretnego ulubionego moda. A ja przyczepię wam serduszko w komentarzu. G F tam jak zwykle oczywiście siedzi tylko na swoim stylu tego, na głośnikach i sobie wajbuje. Ja tam przynajmniej zmieniłem strój, a G F oczywiście tak samo cały czas ubrany. No ale oczywiście ładnie wygląda, to nie można tutaj tego zabrać. No i dobra, piosenka za nami, no niestety cztery misy mi poleciały. dziewięćdziesiąt sześć procent accuracy to jest najważniejsze, że przynajmniej accuracy jest ok. I wielka, obrzydliwa skarpeta obok mnie. Nie mam pojęcia, co się teraz stanie. Okej, kolejny... Co to ma być? Co jest? Yy... Czemu to jest jakaś skrzynka? Czemu mi się jakieś obrazki kla... Oj! Wow, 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 wow. Dobra, jak coś, jak już mówiłem, pierwszy raz to przechodzę. Więc... O, wow, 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 wow. Jezu, czemu to musi być coś jak kurde z Expurgation, będą mi jakieś przeszkadzajki tutaj się pojawiały. Jakieś główki, nie wiadomo co. W ogóle po lewo jest namalowane triki. Przestań. Idź z tą głową, kurde. A! Jezu Chryste, no nie mogę z tych główek. Przestańcie mi, kurde, się wyświetlać. Masakra. Dobra, no niestety ciężko będzie mi tutaj zrobić zero misów, kiedy ktoś mi, kurde, wskakuje na ekran tutaj i zasłania strzałki, bo są jakieś... Chłop sobie jakimiś malunkami we mnie rzuca, żeby mi utrudnić, ale zauważyłem, że po lewo jest namalowany triki. I chyba jak dobrze widzę, to na tej głównej ścianie jest chyba też jakaś postać z tej gry. Tam namalowana. Nie wiem, co to jest za ziomuś akurat. Ale kojarzę, że kiedyś widziałem takiego potworka.
Tylko dalej się zastanawiam, czemu my walczymy z jakąś gadającą skrzynką, która jest jakby malarzem. Jeszcze jakby mi nie wklejał, kurde, swoich główek mi tutaj na ten, to byłbym wdzięczny. A? Ja się... Wow, wow, co jest? Dobra, teraz mi się gierka ścięła, więc yy, przez sekundę się przestraszyłem, że będę miał dużo misów i zginę, ale na szczęście żyję. Jakimś cudem. A! Spokojnie, Korner, dasz radę. Kurde, już moje accuracy osiemdziesiąt sześć procent, nie fajnie. O Jezu, no nie mogę. Dobra, ten, ten był wyzwaniem, ten był wyzwaniem, ponieważ nie widziałem żadnych strzałek i zrobiłem szesnaście misów. Oho, kolejny. Jakiś lodowy król. Ej, no ale zostawcie moją co? Eee, czemu jestem zamrożony? Aha! Po kliknięciu spacji, jak będę spamił spacją, to wychodzę z lodu. Czyli jeżeli się domyślam, to prawdopodobnie on będzie mnie zamrażał. A ja będę musiał przy dobrze przeklikać spację, żeby się wydostać, bo inaczej nie będę mógł klikać strzałek, prawda? Już tak kminie, bo jak klikałem spację, to się wydostałem z tego lodu. Jakbym nie kliknął, to właśnie. To teraz muszę mieć pod ręką cały czas spację, żeby się tu ratować. Zostawcie moją dziewczynę, zabierzcie te łuki spod niej. A ty mnie kurde... Dobra, ej, dobra, tu już nie było bezpiecznie. Wychodzę z tego lodu. Nie mam pojęcia, czemu tak dużo misów tam niby zrobiłem, ale okej. Może tą strzałkę klikałem akurat. Kurde, nie dam cię zamienić, nie dam ci się zamienić w lód. A wiem, bo ja może nie zwróciłem uwagi, ja byłem zamieniony w lód wtedy i dlatego nie trafiałem. Czy jest taka możliwość w sumie? Jeżeli on jest w stanie zamrozić mnie w stanie śpiewania, to rzeczywiście mogło tak być. Ja cały czas tu spamię w spację w razie czego. Bo widzieliście, jak bardzo dużo H P wtedy straciłem. dwadzieścia, o, pyk. Nie ma byczku. Nie zamrozisz mnie dzisiaj. Mi się wydawało, czy ja dobrze klikałem. O, nie ma. Dobra. Puść mnie z tego lodu. Uuu, dobra. Let's go. Weź ten lód z dala ode mnie, ziomuś. Let's go.
Nie ma. Muszę cały czas pamiętać, żeby w razie czego ratować się tą spacją, jakby mnie zamroził. Nie dam się. Pyk. Czy uda mi się za pierwszym razem go przejść? Bo widzę, że tracę naprawdę dużo H P, kiedy misuję. Co jest niepokojące. Dobra, tu było close, bo przemienił mnie przed dosłownie strzałkami. Co się ze mnie śmiejesz, pajacu? Ograłem cię, chociaż w sumie zostało trochę czerwonego paska ci, ale nieważne. czterdzieści pięć misów jak na pierwszy raz nie jest źle. O mój Boże. E. Czemu dookoła nas jest masa trupów? Co? Co? Dobra, zaczyna się kolejne piekło. I wydaje mi się, że chyba jak na siebie spojrzałem, miałem pokazaną jakąś spację, więc... Wygląda na to, że znowu będę musiał klikać spację, więc ja już spamię. Nie wiem, co tu się stało przed... Dobra, zadziałało. Nie mam bladego pojęcia, co zrobiłem, wiem tylko tyle, że chyba muszę spa- spamić w spację w tym razem. Dobra, spamię spację, klikam... A kurde, nie dam się tym razem. Będę spamił spację. Będę spamił spację, jednocześnie klikał kurde strzałki. Nie dam się. Ha! Dobra, spamię w spację, bo znowu będzie pewno zaraz chciał mnie palnąć piorunem, czy czymkolwiek on tam we mnie wali. Kurde! Jajaj. Myślałem, że jak lecą strzałki, to on nie wali tym piorunem. Dobra, czyli jednak muszę i klikać. Jest, to będzie ciężkie! God damn it, muszę spamić spację i klikać strzałki jednocześnie. Dobra, moja druga ręka będzie spamiła spację, a lewa będzie klikała strzałki. Let's go. Prawa ręko, przydasz się na coś. Moja prawa... Wybaczcie, jeżeli będziecie słyszeli cały czas spację, ale no jakoś musimy wygrać, tak? Let's go. Lewą ręką skup się tylko na strzałkach. Teraz kooperacja prawej ręki z lewą ręką, let's go. Lewusia, prawusia, wierzę w was. Pokonam cię, ziomuś. Dwóch na jednego. Let's go. Widzicie? Działa. Kurde. dwieście I Q zagranie. Let's go, moja prawa ręko. Maszuj te spacje. Wybaczcie za wasze uszy, jeżeli to tak bardzo słychać. Ale nie chcę tego przegrać.
Spamię mocniej. Nie pokonasz mnie. Ty nie wiem jak się nazywasz, gościu, ale cię kurde zniszczę. Rozwaliłem jakiegoś lodowego króla, który mnie chciał w lodzie trzymać, to ciebie rozwalę i nie będziesz mnie piorunami kurde walił. Jestem piorunochronem, który rozwala, nie wiem, wszystko naokoło siebie. Ale tylko nie mnie. No i nie dziewczyny oczywiście. Kurde. No jaki spam! Przestań walić tymi piorunami. Nie mogę z chłopa. Jezu, to jest hyperkooperacja dwóch rąk. Nie mogę nawet na sekundę przestać prawą klikać. Bo inaczej się to źle skończy. Jezu, kontrolowanie H P i klikanie strzałek. Jezu, ile mam rzeczy tu robić? Może zaraz jeszcze nogę będę musiał dołączyć do gry. Come on. Wybaczcie za to spamienie w spację, ale to jest... To jest must move tutaj. On będzie napieprzał pewno tymi piorunami co chwilę teraz właśnie. O, widzicie? Nawet na sekundę nie da odpocząć. Wybacz, prawusio. Czy to już wszystko? Let's go! Powiedz, że to wszystko. Kurwa, sp-, znaczy, przepraszam za przeknięcie, ale jeszcze spamiłem cały czas tą spację. Czy ja muszę znowu spamić? O, nie gadaj. Naprawdę muszę znowu to robić? Widziałem jakiś piorun i czuję, że musiałem znowu spację kliknąć. Na wszelki wypadek będę jeszcze klikał. Czy mam nadzieję, że to nie jest wymagane przeze mnie teraz to spamienie? Może sobie odpuszczę? Czekajcie, na razie sobie odpuszczę te spacje, bo chyba nie muszę je klikać. Teraz chyba liczą się jedynie moje umiejętności klikania w strzałki. Walczymy przeciwko jakiemuś czaro- czarodziejowi, ale kurde, że tamtego pokonałem tak szybko. Za drugim podejściem. Dobra, ziomek. Nie masz startu do swoich kolegów poprzedniejszych. Oni byli trudniejsi. Tam musiałem kooperować. To nieważne. Co? Żartujesz sobie? Co, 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 co? Nie, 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 no ty chyba żartujesz. Dobra, nieważne, nic nie mówiłem, stary. Wiesz co? E, jesteś naprawdę na równym poziomie. Możemy zostać tutaj, co nie? Jak tak te strzałki sobie falują. W sumie nawet nie jest to takie, e, wiesz, e, łatwe. Naprawdę ciężko tutaj kliknąć te strzałki, kiedy one tak wirują lewo-prawo. Może zostaniemy tak na tym poziomie, co ty na to? Wydaje mi się, że gościu chyba zrozumiał to, co powiedziałem. Bo jak te strzałki znowu zaczną robić rolę, może być niebezpiecznie. Mam nadzieję, że panie czarodzieju się zrozumieliśmy.
Let's go. Nie wiem, co się dzieje, jakieś wielkie rubiny tu kurde latają obok. Walczymy z jakimś chorym czarodziejem. Nasza dziewczyna nawet nie... No nie, znowu. Nie, kurde! Ajajaj. Zacząłem spamić już tak naprawdę randomowe strzałki, bo nie mogłem zwrócić uwagi na to, które strzałki dokładnie lecą. Let's go, czarodzieju. Ciekawe, czy to by zadziałało. Dobra, let's go. Let's go, let's go, let's go. Lecimy, widzowie. Nie wiem, czy już jesteście tutaj ze mną, bo to już jest moja chyba czwarta próba pokonania z tego stwora, ale nie poddam się tak łatwo. Najważniejsze to sobie zrobić full healtha tutaj na tej części, bo wtedy tu jest najłatwiej jakby. Jak one potem zaczynają latać, to jest gorzej. Dobra, skup się, Korner, skup się. Let's go, let's go. Dobra, zaczyna. Jest! Udało się! Jest! Czwartą próbą się udało. O! Dobra, mieliście cięcie w pewnym momencie pewno, ale za czwartym podejściem w końcu. I naprawdę to była końcówka, wystarczyło trzymać dolną strzałkę w tamtym momencie. A czekaj, to nie koniec. O. E? Cze- cześć, panie krabie. Myślałem, że to była ostatnia piosenka, bo wydawała się jakby, no, dość ciekawa i... Um, o. Wygląda na to, że kolega nie jest chyba szczęśliwy. <clears throat> Mam nadzieję, że tu nie będzie jakiejś chorej mechaniki tym razem. Ale kto wie. E. Panie krabie, bądź pan delikatny.
Nie mam pojęcia, co tu się stanie, proszę. Bądź delikatny, to ta piosenka już się wydawała dość trudna. Jeżeli chodzi o prędkość, nie będzie problemu, gorzej jeżeli dojdzie jakaś mechanika, której nie będę ogarniał. Albo mnie złapie lag w jakimś najgorszym momencie, to już w ogóle by było najgorsze. Jeżeli to trzęsienie ma być jego jedyną bronią, to w sumie to nie będzie aż takie trudne. Bo akurat wirujący ekran to jest dla mnie najmniejszy problem. Sorry, ziomuś, ale moje oczy nie, nie robią się jakieś zfiksowane, kiedy ty tak trzęsiesz ekranem. Do takich turbulencji jestem przyzwyczajony. Nie pytajcie dlaczego. Dobra, ale to chyba będzie jeden z cięższych modów, które przechodziłem na tym kanale, patrząc na mechaniki. Let's go. Let's go. Panie krabostworze, czy, czym ty jesteś? A jeszcze przypominam, że to jest na normalu, co nie? Bo niestety nie mogłem odpalić sobie harda, bo gra mi zabroniła, kurde. Więc jeżeli okaże się, że jakimś cudem będę miał odblokowanego możliwość potem zagrania sobie hardę, to potem sobie to oczywiście też przejdziemy. Dobra. Tu, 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 tu. Sorry stary, takie turbulencje na mnie nie działają. Możesz sobie hopsać po tej ziemi i nią kręcić, jakbyś Earthquake'a odpalał w Pokemonach, ale na mnie ten twój Earthquake tak dobrze nie działa. Ja czysto widzę te strzałki. Nawet jeżeli trzęsą się, jakby kamerę ktoś normalnie, no jakby osoba kooperująca kamerą nie ogarniała. Dobra, udało się, Jezu! Ja pierdzielę, nawet nie mam pojęcia, ile tu było piosenek, tak teraz sobie zdałem sprawę, że trochę tych bossów tu pokonaliśmy. Seeków trzy tysiące pięćdziesiąt trzy seeków, goodów pięćset dziewięćdziesiąt cztery i sto trzydzieści pięć badów niestety. Combo breaki cztery, highest combo dwieście dwadzieścia pięć. Nie wiem, czy to jest akurat tylko od tej konkretnej piosenki, prawdopodobnie tak. Week cleared. Jezu, co tu się podziało się? O, mamy free playa. E, zobaczmy w ogóle te achievementy, o co z tym chodzi. E, amount of achievement e, you tried. Nie wiem, o co tu chodzi. Czy mogę zobaczyć na przykład dalsze achievementy? A, czyli chyba nie mogę. Chyba że mogę, czekajcie. Achievementy. Ja, ja chcę zobaczyć. Pokażcie. Halo, czemu? Ja tam widzę na dole jakieś achievementy, nie mogę zobaczyć. Dobra, zobaczmy w ogóle, czy mogę na freeplayu ustawić sobie harda na innych tych.
Halo, czemu nie mogę ustawić harda? Czemu tu jest tylko normal? Dlaczego tak jest? Halo. No dobra, w ogóle ile było bossów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem bossów. Siedem bossów w tym modzie, siedem piosenek. Oh my god. W ogóle nie ma to jak Week, w którym tak naprawdę mieliśmy tylko jedną piosenkę przeciwko każdemu, ale za to mieliśmy aż siedem piosenek i każdy był jeden boss, co nie? Ten miał specjalną mechanikę, Muji, Frostbite miał swoją specjalną mechanikę, Reanimated też miał, Subjugation no to ten, którego musiałem przejść cztery razy. No i arachnofobia to akurat coś, co ja miałem akurat a propos właśnie pająków, to taka jakby choroba, taki strach przed pająkami. Akurat piosenka właśnie tak się nazywa jak ta choroba. E, więc no. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że rzeczywiście odcinek się spodobał. Jeżeli się okaże, że mogę jakoś tutaj odpalić możliwość grania na hardzie lub będzie coś jeszcze do zrobienia, to prawdopodobnie zagramy to już na streamie, ponieważ planuję niedługo jakiegoś streamka z F N F-a na tym kanale, ponieważ robimy tu masę odcinków, a chciałbym też jakieś streamki porobić, więc co? Ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że oczywiście wam się spodobał e, nasz tutaj Castle Crasher Boss Rush i widzimy się już kolejno razu w kolejnej modyfikacji z Friday Night Funkin'. Ja byłem Korner, dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Cześć!